To jest mój ulubiony kosmetyk, serum peptydowe. Na etykiecie napisane jest Botox-Like. I bardzo często słyszę to pytanie, czy to nie jest nadużycie, bo przecież w tej buteleczce nie ma botoksu. Nie. Jest acetyloheksapeptyd 8, inaczej zwany argireliną, jeden z lepiej przebadanych neuropeptydów, którego działanie jest troszeczkę inne niż działanie toksyny botulinowej, natomiast efekt jest bardzo zbliżony. Jak to działa? Zarówno toksyna botulinowa, jak i argirelina zaburzają przewodnictwo nerwowe skierowane do mięśni. Przez to mięśnie kurczą się słabiej, szybciej się rozkurczają, dzięki temu twarz zyskuje bardziej wypoczęty, zrelaksowany wygląd, rysy są zmiękczone. Jak szybko można zobaczyć efekt po tym serum? I tu badania pokazują, że czasami wystarczy już 5 dni, ale zwykle średnio potrzeba na to 3 tygodni po to, żebyśmy mierzalny efekt zobaczyły na twarzy. I teraz co? Jeżeli osiągniemy już taki efekt, że widzimy mniejsze marszczenie, u mnie w pierwszej kolejności zmniejszyła się zmarszczka, tutaj lwia zmarszczka i jeżeli już wyglądało to lepiej, czyli nie marszczyłam się tak bardzo, to czy mogłabym przestać stosowanie tego serum? No i właśnie nie, bo to jest tak jak z botoksem. Po pewnym czasie jego działanie maleje i trzeba wykonać zabieg jeszcze raz, zwykle co 3-4 miesiące, co pół roku. Natomiast smarowanie tym serum możemy zmniejszyć do 2-3 razy w tygodniu, a efekt będzie się utrzymywał.